3 hektary powierzchni, prawie 200 lat historii i wyjątkowe połączenie neogotyku z architekturą mauretańską. To Pałac Marianny Orańskiej w Kamieńcu Ząbkowickim. My dzisiaj sprawdzamy, jak odzyskuje dawny blask dzięki wykorzystaniu funduszy z Unii Europejskiej. Panie burmistrzu, jak wiele wysiłku trzeba było włożyć w przywracanie blasku temu obiektowi?
Kamieniec Ząbkowicki, Pałac Marianny to coś niezwykłego. Ci, którzy tu nie byli, na pewno przyjadą w przyszłości, ale samorząd gminy Kamieniec Ząbkowicki dokłada starań, aby ta piękna perła architektury Dolnego Śląska mogła odzyskać swój dawny blask. Robimy to już prawie 8 lat i od tego momentu pozyskaliśmy ponad 40 milionów złotych z różnych środków, aby konsekwentnie odbudowywać to, co jest spuścizną po poprzednich pokoleniach.
Ale nas interesuje szczególnie ten projekt dotyczący połączenia odbudowy, konserwacji z ofertą kulturalną.
Gmina Kamieniec Ząbkowicki pozyskała bardzo duże środki w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Dolnośląskiego, w którym to programie pozyskaliśmy ponad 4,7 miliona złotych, a łączna wartość projektu to prawie 7 milionów. W ramach tego przedsięwzięcia wykonaliśmy kilka podetapów, które są doskonałą ofertą edukacyjną i kulturalną dla dzieci, młodzieży i osób dorosłych. Odbudowaliśmy część wewnętrzną pałacu w parterze, gdzie są sale ekspozycyjne i wystawiennicze. One pokazują piękno obiektu w całości, gdyż to jest ponad 120 hektarów parku, pałac i wszystkie urządzenia, które są zlokalizowane na tym terenie. Tak więc dzieci i młodzież mogą w ramach pokazu multimedialnego zobaczyć, jak to wszystko kiedyś wyglądało. Ważnym elementem, który udało się odbudować dzięki Regionalnemu Programowi Operacyjnemu, to pełna rewitalizacja dawnego mauzoleum pałacowego. Obiekt jest także ofertą edukacyjną. Mamy tam ekspozycję stałą oraz pokazy multimedialne wewnątrz. Ważnym także elementem w ramach tego programu jest możliwość, która została zmaterializowana, odbudowy balustrady pałacowej na głównym tarasie. I ona pokazuje takie piękno dawnego blasku tego pałacu. Regionalny Program Operacyjny umożliwił nam wygrodzenie części pałacu w ramach ogrodów pałacowych i także zabezpieczenie tej najbardziej wartościowej substancji roślinnej, która się tutaj znajduje.
Ponadto stworzyliśmy też aplikację multimedialną, aby można było wszystkich turystów, którzy są zainteresowani, niejako zachęcić poprzez przekaz multimedialny do tego, aby internetowo połączyli się i zobaczyli, co pięknego mamy na terenie naszego obiektu. W ramach tego programu zrealizowaliśmy również wewnętrzną stolarkę okienną krużganków pałacowych. Jest to coś, co też przyciąga swoim blaskiem i magicznym miejscem. Zapraszamy wszystkich, którzy chcieliby do nas przyjechać.
Pałac i cały kompleks zachwyca coraz bardziej. Widać rzeczywiście to, jak on się zmienia, ale jakie były największe wyzwania w tej całej przemianie?
Największym wyzwaniem była odbudowa mauzoleum Hohenzollernów, które znajduje się na skraju parku. To mauzoleum było bardzo mocno zniszczone, w zasadzie istniało około połowy budynku. No, zniszczenia się wiążą najpierw z pobytem Armii Czerwonej, kolejne zniszczenia dokonały się przez następne dziesięciolecia po wojnie. Od 2018 roku, dokładnie od 13 października, mauzoleum jest udostępnione dla ruchu turystycznego. Cieszymy się bardzo z turystów. Cieszymy się z kolejnych rzeczy, które będą się działy tutaj u nas w pałacu, związane z odbudową. I myślę, cieszymy się również też z tego, że w krótkim okresie czasu Pałac Marianny Orańskiej w Kamieńcu Ząbkowickim ma ogromną szansę stać się jednym z 10 najbardziej rozpoznawalnych obiektów tego typu w Polsce.
A to wszystko jest możliwe m.in. dzięki funduszom unijnym. Pokazaliśmy Państwu zaledwie część tego zabytkowego obiektu, tak wyjątkowego na mapie Dolnego Śląska. Pałac Marianny Orańskiej czeka na zwiedzających.